dziesięć lat minęło naprawdę jak rok albo dwa.
Czy można sobie coś lepszego wymarzyć?
Sukces!
Chyba największy komplement, który dzisiaj ja osobiście słyszałem, to jest taki, że do was można przyjść w ciemno, bo zawsze to jest teatr na wyższym poziomie.
Wydaje mi się, że do teatru warto chodzić po to, żeby pomyśleć sobie: Boże, zapomniałem o kredycie, zapomniałem o rozwodzie, zapomniałem o moich problemach, dlatego że przez, przez półtorej godziny artyści pozwolili mi zapomnieć o tym, jak ciężkie czasami bywa życie. Po prostu warto chodzić po to, żeby zapomnieć o tym, że czas istnieje, że czas trwa. Bo wydaje mi się, że na dobrym przedstawieniu, jeżeli człowiek ogląda cały czas i ogląda dobre przedstawienie, to się nie starzeje, a wręcz staje się młodszy.
Cieszę się, że akurat nasz spektakl był wybrany na urodziny dziesiąte tego teatru.
Jestem na szóstym, myślę, że to jest moje miejsce.
Niesamowite jest to, że znalazłem się w tym miejscu, że jestem w Teatrze Szóste Piętro, który jest tak prestiżowym teatrem w Polsce.
Cieszę się, że Teatr Szóste Piętro robi tak dobrą robotę, gra wspaniałe przedstawienia, wspaniałe gwiazdorskie obsady. Jesteście numer jeden nie tylko w Warszawie, ale myślę, że w całym kraju.
Chyba nie widziałam tak ścisłej, małej formy teatralnej, w tak nieprawdopodobny sposób zrealizowanej. To naprawdę jest chyba najlepsze wystawienie, jakie widziałam w teatrze. Jestem zachwycona.
Aktorzy są znakomici, także patrzenie na nich to jest prawdziwa przyjemność.
Byłem tutaj na trzech chyba premierach i każda z nich była e, udana. To był Samotny Zachód, to była Piękna Lucynda i e, to jest e, art, czyli sztuka. I o każdej mogę powiedzieć, że to jest sukces.
Życzę teatrowi, który powstał dopiero dziesięć lat temu, ale ma tak ogromną już popularność i uznanie przede wszystkim publiczności, która kocha ten teatr. Życzę wielu, wielu lat istnienia w takiej formie, w jakiej do tej pory się zaprezentował. Życzę tego dyrektorom, dwóm dyrektorom, panu Michałowi Żebrowskiemu i panu Eugeniuszowi Korinowi, publiczności, wszystkim, którzy tu pracują dla dobra tego teatru, aktorom, których y, Pozyskuje się dla tego teatru i wspaniałych spektakli, które będą zaistnieją w życiu Warszawy i w pamięci widzów na bardzo długo.